Wow, jaka apetyczna kostka czekolady. O rany, Marie ma większą. A Mia ma ogromną. Ale super! Emma, nie smuć się, ty zaczynasz. To prawda, moja kostka jest taka słodka i apetyczna. Niesamowicie pyszna. Ojej, a co tam jest w środku? Nutella? Wow, ale super! Ta czekoladowa kostka jest odlotowa. Marie, możesz kontynuować. Sprawdźmy, co jest w środku mojej kostki. O jacie, tu jest cała góra małych ciasteczek Oreo. Ale ekstra, uwielbiam je. Spadać mi stąd, te wszystkie Oreo są tylko dla mnie. Ale to jest super! Nawet o czymś takim nie marzyłam. A teraz spróbuję czekoladową kostkę. O tak! Prawdziwa wyżerka. Mia, teraz twoja kolej. No nareszcie! O, i ta kostka jest taka twarda, że nie daje rady jej ugryźć. Ale wiem, co robić. Rozbiję ją za pomocą kilofa z Minecrafta. Tak, udało się! Rewelka! Tylko spójrzcie, to cała góra cukierków M&M's. Jak one smakowicie wyglądają. Dziewczyny, jestem w raju. Jestem wielką fanką cukierków M&M's. Zjem wszyściutkie. Co jest? A możesz się z nami podzielić, proszę? Niech pomyślę. No dobra, częstujcie się, jestem dziś bardzo miła. Dzięki, Mia! Twoje cukierki są takie pyszne! Dziewczyny, a teraz wszystkie razem spróbujmy czekoladowej kostki. 3, 2, 1, smacznego! To jest po prostu niesamowite! No! Jaką małą butelkę Coca-Coli dostała Mia? A Marie ma większą. Wow, ale Emma ma ogromną butelkę! Zaczniemy oczywiście od Mii. Tak, mam najmniejszą butelkę coli, ale najsmaczniejszą. I to wszystko? Nawet dobrze smaku nie poczułam. Teraz ja. Nakrętki się pozbywamy. Oj, przepraszam. Wstawiamy słomkę i próbujemy. O tak, jakie to jest dobre! O, mogę napić się coli Marii za pomocą długiej słomki. Tylko muszę to zrobić ostrożnie, żeby nie zauważyła. O tak, udało się! W końcu poczułam ten cudowny smak Coca-Coli. Normalnie nie wierzę! Mia, co to ma być? Dziewczyny, chciałam podnieść butelkę i wypić kolę, ale jest za ciężka. Mam lepszy pomysł. Wstawię do butelki kranik i z jego pomocą z łatwością naleję coli do szklanki. O tak, to bardzo proste. A teraz najlepsze. Och, co za pyszności! Oddajcie, to moja szklanka. Nie dotykajcie jej. Ta kola jest tylko dla mnie.
Jakie to jest dobre! O, to jest dosyć męczące. Dziewczyny, już nie mogę. Zaraz ci pomożemy. Naprzód, naprzód! No z takim wsparciem to sobie ze wszystkim poradzę. Nie mam wątpliwości. Teraz mi się wszystko uda. O tak, zostało mi jeszcze troszkę. Ostatnie kropelki. Super, dałam radę. Dzięki za wsparcie, bez was bym sobie nie poradziła. Ojej, nie mogę trzymać tego w sobie! Co za ohyda! Przepraszam, to wszystko przez bąbelki. Ojej, ta pizza jest wielkości paznokcia. Mia nie ma szczęścia. Ale Marie ma standardową średnią pizzę. O rany, jeszcze nigdy nie widziałam takich ogromnych pizz jak ma Emma. Zaczynamy od Mii, w końcu ma najmniejszą pizzę na świecie. Zgadza się, ale nawet ją mogę zjeść w fajny sposób, zaraz pokażę. Użyję małych sztućców, które pożyczyłam od mojej lalki Barbie. Pokroję pizzę na kawałki. A teraz spróbuję. Jakie to jest dobre. Nie mogę się oderwać. Chcę zjeść wszystko, aż talerz wyliżę. Nie patrzcie tak na mnie. Możecie kontynuować. Hurra, jestem taka głodna. Chcę tego jak najszybciej spróbować. Co za pyszności. I ser tak fajnie się ciągnie. I jaka pyszna jest ta kiełbaska. Palce lizać. Co chcesz, Mia? Serio chcesz, żebym ci oddała brzegi pizzy? No okej. Tak, ja po prostu uwielbiam brzegi pizzy. Są takie pyszne. Mia jest taka dziwna. Ale dobra, teraz moja kolej. Spróbuję jak najszybciej zjeść tą ogromną pizzę. Zacznijmy od tego kawałka. Gotowe. Teraz kolejny. I jeszcze jeden. I koniec. Wszystko zjadłam. O nie! Jaki ja mam ogromny brzuch! Aj! Dziewczyny! Niech ktoś mnie podniesie! Ojej, to najmniejsze opakowanie makaronu, jakie widziałam. I dostała je Emma. Mia ma średnie opakowanie, a Marie ma największe. No to zaczynajmy od Emmy. Emma, no dalej. Nie mam nic przeciwko, mam tu też małe chińskie pałeczki. Są takie słodkie. O nie, makaron mi spadł. Dobra, poradzę sobie bez pałeczek. Jakie dobre. Ale bardzo mało. Przestańcie się śmiać. Mia, teraz ty. Super, bo jestem taka głodna. Ja umiem profesjonalnie posługiwać się pałeczkami, więc to nie sprawi mi trudności, żeby nimi jeść.
No to próbuję. Będę zasysać makaron, dopóki cała porcja się nie skończy. No dalej, Mija, dasz radę! Kibicujemy ci! Kurczę, już nie mam siły czekać. Skończyłam. O tak! Marie, możesz kontynuować. No nareszcie, gdzie są moje pałeczki? Ojej, dziewczyny, przepraszam, za bardzo się wczułam. Lepiej ci to zabierzemy, żeby się nie powtórzyło. No to będę jadła rękami. Och, jakie to jest dobre! Tak zgłodniałam, że zjem wszystko w kilka sekund. O, taka fryzura nawet mi pasuje. W dodatku jest całkiem smaczna. Marie, chyba utknęłaś. Pomocy! Jaka mała babeczka. A Emma ma średnią. O rany, babeczka mi jest gigantyczna. Wygląda bardzo smakowicie, ale jak zawsze zaczynamy od najmniejszej porcji. Najmniejsza, czyli najsmaczniejsza, zrozumiano? O tak, to jest wręcz magiczne. Szkoda, że już wszystko zjadłam. O! Ej, nie dotykać, to moje. Zjem to sama. Ups, mam troszkę kremu na nosie. Mam fajny pomysł. Mogę podzielić babeczkę na dwie części i umieścić krem w środku. Dzięki temu się nie pobrudzę. Fajny lifehack, prawda? A teraz próbuję. Jakie dobre! Bardzo mi smakuje. Skończyłam. Mija, teraz ty. No, teraz moja kolej. Hurra, hurra, krem jest przepyszny. Myślę, że za pomocą łyżki będę mogła jeść o wiele łatwiej. Leć do mnie, smakołeczku. Nie mogę, to jest super. Chcę zjeść do końca. A teraz pozbywamy się łyżki. Będę jeść rękami. O tak, tak nawet lepiej smakuje. Fuj, Mija, jesteś cała brudna. Nie szkodzi, to było bardzo smaczne. Kto tam puka? Już biegnę otworzyć. Witam, witam. To są pieniądze. Oto twoje zamówienie. Och, jakie ciężkie pudło. Co tam masz, sąsiadko? Zobaczmy. Aha, tu jest wszystko, co pozwoli mi stworzyć moje wymarzone łóżko. Wow, ile tu drewna! Szybko położę to na podłodze. Co ona tam kombinuje? Ojej, zanurkowała w tym pudle. Świetnie, to będzie moja barierka. Jaka ogromna! Super, prawie wszystko wyjęłam. No i oczywiście narzędzia. Oj, to bolało. Dobra, odstawię to pudło, przeszkadza mi. Co ona teraz robi? I architekt Mary bierze się do roboty. Okej, postawimy tak, a to tak. No całkiem nieźle.
Już niedługo będzie bardzo ładnie. Jestem urodzonym budowlańcem. Piętrowe łóżko. Zawsze chciałam takie mieć. Ekstra. Teraz jej łóżko jest fajniejsze niż moje. Ale nie szkodzi, mam pomysł. Kupić. A teraz czekamy na kuriera. Oto i on. Witajcie, to dla was. Dziękujemy. Szybko wnieście to do środka. Gotowe. Wow, to jest piękne. A co myślałaś? Łóżko zamontowane, jeszcze trochę ozdób.
Cool.
Dodamy też światełka. I jakieś fotki, żeby kącik był jeszcze bardziej przytulny. No to co? Włączamy! Wyszło świetnie. Wow! Aż ci kopara opadła, co sąsiadeczko? To kto teraz ma najfajniejsze łóżko? Auć! To bolało. Co tam robi moja sąsiadka? Nie podglądaj. Co by tu wymyślić? Wiem! Muszę udekorować swój kącik wszystkim, co znajdę. Na przykład te zasłony są całkiem niezłe. O, i ten obrus też mi się przyda. Mimo że nie mam zbyt wiele kasy, to główka pracuje. Świetnie, wygląda super. Tak samo dobrze jak u Jennifer. Aj! Mary, co ty tu rozrzucasz? Ojej, skąd masz takie fajne zasłonki? Teraz obrus pójdzie w ruch. Zrobię z niego świetny hamak. Wow, jest taki wygodny. Tak miło się w nim odpoczywa. Cześć, sąsiadko, jak leci? Jakoś tu nudno. Mam pomysł. Zaraz coś zamówię. Mary pęknie z zazdrości. Już biegnę. Dzień dobry, twoje zamówienie. Zainstaluj to tutaj, proszę. Robi się. Wszystko gotowe. Oto twoja zapłata. Dziękuję. Do widzenia. No hej, zapraszam wszystkich na imprezę do mojego pokoju. Cześć dziewczyny. Zobaczcie, jaki mam fajny domek. Jest rewelacyjny, Jennifer. I super przytulny. Urządzamy prywatną imprezę, nikt więcej nie może wejść. Czas zacząć zabawę.
O, mam świetny pomysł. Do dzieła. Dobra, obrus. Teraz naczynia. I moi dobrzy, wierni przyjaciele. Co knuje moja współlokatorka? Podkręćmy muzykę. A, co się dzieje? Co ty na to, Mary? Podoba ci się? Koniec tego dobrego, popamiętasz mnie. Ochrona? Tak, chcę złożyć skargę na głośne hałasy w moim pokoju. O, to do mnie. Dzień dobry. W czym problem? Chodź ze mną, pokażę ci. Tu są, to one hałasują.
Okay.
Zaraz się tym zajmę. Co tu się dzieje? Kim jesteś? Są skargi na wasze głośne zachowanie. Chyba wiem, jak rozwiązać ten problem. Proszę bardzo. W takim razie jestem skłonny przymknąć oko. Do widzenia. Ej, co to ma być? Mam kolejny pomysł. Zrobię swoją imprezę. Co ja tu mam? Fajny, świecący globus. A teraz z tych krążków zrobimy coś ciekawego. Jennifer padnie z wrażenia. Świetnie. A teraz bierzemy i przyklejamy kawałki płyt CD do globusa. Wow, super! Wspaniała kula dyskotekowa gotowa. Teraz imprezowy klimat będzie panował tu już na zawsze. A z reszty dysków zrobię dekorację na ścianę.
Mhm.
Super, mój pokój błyszczy. Teraz czas włączyć jakąś muzykę. I to na maksa. Co za impreza! Co tam się dzieje?
Hmm.
O, patrz, u Mary też jest fajnie. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Cześć! Chcemy się z tobą zabawić. Co by tu jeszcze wymyślić?
Oh.
Wiem, mam fajne pudełko z żarówkami. Są niesamowite. A teraz będę potrzebowała kabla. I proszę, łańcuch świetlny gotowy. Muszę go tylko powiesić.
What?
Co ona tam wymyśliła? Jak przytulnie! Uwielbiam swój pokoik. Dobra. Trzymaj się, Mary. Proszę wejść szybko.
Okay.
Musimy sprawić, żeby to miejsce nabrało blasku.
Tak, tak, dokładnie to, co trzeba. Wszystko działa.
Oh, thank you.
Tu są pieniądze. Dziękuję. Jak fajnie. Lepiej niż u ciebie, co? Ojej, co się dzieje? A, to pożar! Mamy tu przecież gaśnicę. Zaraz opanujemy sytuację. Nie bój się. Wszystko jest pod kontrolą. Gotowe. Ale moje łóżko jest zniszczone. Przykro mi, Jennifer, ale zawsze możesz zamieszkać w moim domku. Dobra, chodźmy do ciebie. Moje miejsce też jest fajne, co? Tak, bardzo tu ładnie. Trzymaj, poznaj moich pluszowych przyjaciół. Mogę ja? O, czerwona papryczka. Fuj, to obrzydliwe. W ogóle nie chcę tego jeść. Aż się spociłam. Teraz ty. Ekstra! Mam coś słodkiego, kinder niespodziankę. Ale super, to jest na pewno pyszne. Tak apetycznie wygląda. Zapomnij, to jest moje. Czyli muszę zjeść tę papryczkę. Będzie ohydna nawet z czekoladą. Chociaż, jeśli jej nie ugryzę, to nie będzie tak źle, a wręcz przeciwnie. Ej, to challenge. Musisz ją gryźć, a nie oblizywać. No to zjem ją szybko. O rany! Zaraz wybuchnę od środka! Ja płonę! Pomocy!
Oh no!
Chwila, założyłam moje specjalne super okulary. A, jestem jak smok wypluwający płomienie. Cała płonę. Muszę się napić. O tak. Tak jest o wiele lepiej. To wszystko? Świetnie. Jestem teraz cała brudna. Nie szkodzi, wytrę się. Gotowe. O nie! Mój kinder! Wszystko się stopiło. Co zrobiłaś z moją kinder niespodzianką? Chwileczkę, tu jest jeszcze zabawka. Ciekawe, co jest w środku. Sprawdzę. Tu jest małe jajko kinder. Ale mam szczęście. Jest takie urocze. To na pewno będzie pyszniutkie. Zanurzę je w dodatkowej porcji czekolady. To będzie podwójne czekoladowe uderzenie. Dasz kawałek? Zapomnij, to mój kinderek. O tak, ale dobre. A ty nie dostałaś ani kawałka.
Sprawdźmy razem, dobra? O, jakie to interesujące. Mamy popyty. Chcę je pierwsza wypróbować. Mam naprawdę fajny popyt. Tylko z czego jest zrobiony? Nie mogę tego rozgryźć. To trochę dziwne. Będę musiała spróbować. Ale coś się nie wciska. Ciekawe dlaczego. Naciskam to naprawdę mocno. O, ale fajne, dziura! Pachnie tak dobrze. I smakuje niesamowicie. To nie jest taki zwykły popyt. Jest jadalny. Mój pewnie też. Ale coś się w ogóle nie gryzie. Może z tej strony. Kurczę, to jednak najzwyklejszy popyt. Jest kompletnie bez smaku. A ja zanurzę mojego popyta w czekoladzie. O rany! Czekoladowy słodki żelek. To jest po prostu super pyszne. I takie ładne. Może mały kawałek dla mnie, proszę. Oczywiście, że nie. I co ja mam z tym zrobić? Oprócz tego, że mogę się z nim trochę pobawić. O właśnie! Wpadłam na świetny pomysł. Wleję czekoladę do tej foremki i włożę do lodówki, żeby stwardniała. Świetnie! Poczekam tylko chwilę i będę miała wspaniałego czekoladowego popyta. O tak! Moja czekolada zastygła. Jest super, to będzie pyszne. Spójrz, to będzie niewiarygodnie dobre. A teraz zanurzę to w płynnej czekoladzie. I co otrzymam? Podwójnie czekoladową rozkosz. O tak, palce lizać. Co jest? Może kawałek dla mnie? Ty się ze mną nie podzieliłaś Kinder Niespodzianką. No to ukradnę ci twój popyt i zrobię coś jeszcze fajniejszego. Zobaczysz. Ale super się naciska, jest taki relaksujący. Tak uspokaja. Ej, oddaj mój popyt. Nie ma mowy. Chcę się nim pobawić. Oddawaj. O nie, zepsuł się i co teraz zrobimy? Szkoda. Był taki fajny. Ej, ale nadal można się nim bawić. Serio? Tak, nadal można wciskać guziczki. Co za zabawa. Sprawdzam. Mam kukurydzę. Nawet z czekoladą to nie będzie przysmak. A ty co masz? Ja mam lody, ale ekstra. Skoro ty masz kukurydzę, mogę dać ci loda. Chcesz trochę? Chcesz? Oczywiście, że chcę.
Tylko żartowałam. Nie dam ci żadnych lodów. A teraz zanurzę je w tej czekoladzie. Zaraz zjem lody czekoladowe. Są niesamowicie pyszne. Takie fajne. Po prostu rewelacja. Wezmę dwa naraz i zanurzę je w czekoladzie. Wspaniale! Co może być lepszego od jednego loda? Tylko dwa lody oczywiście. Są takie dobre. Uwielbiam je. I ja też chcę. Skończyłam te super czekoladowe lody. Został jeszcze jeden. Co z tobą? Ej, co z tobą? Czyli teraz mogę zabrać twojego ostatniego loda. Poleję go sobie czekoladą i zjem z wielką przyjemnością. Jest taki dobry. Po prostu cudowny. Niesamowity smak. Ale co ja mam z tobą zrobić? No dobra, rozmrożę cię. Już zjadłam twojego loda, więc mogę to zrobić. Co się ze mną stało? O nie! Gdzie są moje lody? Zjadłaś je. A teraz zjadaj swoją kukurydzę. No pewnie, że ją zjem. Już nie jest taka paskudna po tym pysznym lodzie. Chociaż nie, jednak jest paskudna. Mam pomysł. Potrząsnę kukurydzą. I co otrzymam? Ziarenka oczywiście, a tego już nie potrzebuję. Podgrzeję ziarna i zrobię coś pysznego. Nikt tego wcześniej nie widział. To będzie popcorn, ale nie taki zwykły popcorn. Ekstra! Wskakuje mi prosto do buzi. Jest przepyszny. A teraz przygotuję ekstra danie.
Okay.
Oczywiście popcorn, ale nie taki zwykły, z czekoladą z fontanny. Wsypałam go do wiaderka, a teraz poleję na wierzchu czekoladą. Ostrożnie wylewam ją do chochli i powoli polewam nią popcorn. A teraz zjem ten piękny czekoladowy popcorn. Rewelacja. Co chcesz? Daj mi trochę, proszę.
Okay.
No dobra, łap. Łapię? Łapię? Ej, no proszę. Łap, jeśli złapiesz, to będzie twoje. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. To niesprawiedliwe. Ej, nie ciągnij, to moje. Aj! Kurczę, popcorn się rozsypał. Ale przynajmniej udało mi się spróbować. Teraz ja otwieram pierwsza. O wow, Coca-Cola! Super! A co ty masz? Jestem ciekawa. Fuj, to brokuły! Co za ohyda! Nie chcę tego jeść. A ja mam Coca-Colę i ją uwielbiam. Poczęstuj mnie, proszę. Nie ma mowy, sama to wypiję. Wypiję całą butelkę.
Ale mam jeszcze czekoladę. Zmieszam Coca-Colę z czekoladą i będę miała czekoladową Coca-Colę. Ale z jakiegoś powodu nie leci z tej butelki.
Aha.
Wiem, co robić. Wleję ją prosto do mojej buzi. O nie, spudłowałam! To nie fair, jestem teraz cała brudna. Ale to i tak jest pyszne. To jest takie dobre. Muszę być ostrożniejsza. To jest takie dobre. No daj mi troszkę, proszę. Nie ma mowy, zjadaj swoje brokuły. Nawet pachną obrzydliwie. Może będzie lepiej z czekoladą. To wciąż jest paskudne, ale może czekolada poprawi smak. Fuj, nie. To nadal jest ohydne. Nie zjem ani jednego kawałka więcej. Dzięki. Musisz to zjeść, no dalej. Dobra. Dodam więcej czekolady. Ble. To obrzydliwe. Nie chcę zamienić się w królika. Czuję się okropnie. O, niedobrze mi. Ups, przepraszam. O nie, zaraz zemdleję od tego smrodu. Sorry, to się zdarza po brokułach.